Masz zniżkę. Więcej byś zapłacił, gdybyś jechał sam.
Słuchaj, dam ci naszyjnik. Jako rozliczenie mojego chaina.
Nie, nie, nie. Tylko w banknotach.
Jest dużo warty. Jest dużo warty.
Ogólnie ziomek, ziomek, słuchaj. Polecam ci pewien myk. Z przodu, to już musisz się domyśleć.
Myk?
Tak, myk, śmiek, wiesz, o co chodzi.
Wiem, o co chodzi. Chyba kumam czacie.
No, musisz, no, no to jak kumasz, no to się domyślisz i mam nadzieję, że wykorzystasz.
Dobra, niech mi pan podrzuci pod ten bankomat.
Panie taksówkarzu!
Tak, słucham?
Może to ja czerwonym, co?
Kurwa, dobra, ja szybciej zajdę, ja szybciej zajdę, ja to pierdolę.
O, jednego klienta mniej. I drugiego też. I co teraz?
To gdzie pan? No to pan więcej zapłaci, idealnie.
Co? Nie! Spierdalam stąd. Nie będę płacił za nich. Zostaw mnie.
Wracaj. Wracaj tu.
Na razie! Było, było być uczciwym!
<laughs> Oh, that's how we do hip hop, kurwa. That's how we do hip hop. Profesjonalna robota. <laughs> No i to jest to, tak robimy, kurwa, roleplay. <laughs> Ale, ale chłop chujem jest, Jezu. Ja mu dam czterdzieści dolarów, tam ci spierdolili, ja, ja też spierdoliłem. Jeszcze mi powiedział, że więcej zapłacę. Jak mi powiedział, że zapłacę tyle samo, to mu dał te czterdzieści dolarów, dwa szlugi i zapalniczkę. A tak, to kurwa, chłop miał zarobić, zachował się jak chuj i został potraktowany jak chuj. <laughs> Jakieś pomysły, gdzie możesz zacząć, Janusz? Mo- jak masz osiemnaście lat,